Dobra. 7 czy 9 też pokażemy, słychać głosy. Tak, jest do góry klatka schodowa. To jest właśnie to. O właśnie, tak wygląda ten...
I tam byliśmy, panowie, u góry.
Tak. Słuchajcie, nie po to tu przyjechaliśmy, żeby tylko ładnym jakimś wejściem sobie wejść. Postanowiliśmy jeszcze odwiedzić Panzerwerk 739, w którym mieliśmy już okazję, przyjemność być, ale na samej górze, gdzie zastała nas krata i niedokończona klatka schodowa. I usłyszeliśmy tam z dołu głosy. Byliśmy strasznie zdziwieni, że miejsce, w którym nie ma teoretycznie zejścia, słuchajcie, mnie słabo słychać, bo jest taki piach. Dziwny, takie... Ale dziwne, to nie jest piach, jakby kamyki takie. Więc spróbujemy się teraz tam dostać, pokażemy wam od dołu, jak wygląda ten wielki otwór, który kiedyś miał być dawno temu klatką schodową, a nie został dokończony. Zła informacja jest taka, że ten wózek, który widzieliście, to jest właśnie obsługi MRU, która sprząta śmieci, najprawdopodobniej będzie zamykała również wejście tutaj. Więc my korzystamy dopóki możemy. Dobra. 7 czy 9 też pokażemy, słychać głosy. A my idziemy pokazać wam, jak wygląda 739. Też coś wielkiego. Od środka. Fajnie, że to jest wszystko oznakowane. Naprawdę bardzo dobrze widoczne. Bez tego ja się czuję trochę jak w labiryncie. Ta mapa dla mnie nie jest tak do końca czytelna, ale może też dlatego, że za bardzo w nią nie patrzymy, tylko poruszamy się po napisach na ścianie, które bardzo mocno ułatwiają. A moi przyjaciele wyglądają tak.
Paweł powinien nas nawigować w takim bądź razie, bo chyba dobrze czai mapę. Tak, jest do góry klatka schodowa. To jest właśnie to.
Oni tu robili ten nocleg.
Więc doszliśmy, słuchajcie, do 739, który nie ma skończonej klatki schodowej. Jest 17-metrowy dół, z którego zaraz sobie zajrzymy w górę.
Chodźcie, panie.
O właśnie, tak wygląda ten...
Tam byliśmy, Paweł, nie? U góry.
Tak. Przepraszam, chłopaki, tylko tutaj sobie skameruję. I tak wygląda 17 metrów w górę. I my tam do góry też byliśmy we wrześniu.
Lepiej patrzeć w górę niż w dół.
A tak wygląda dół tego pancerwerku. A tutaj najprawdopodobniej są koszary po prostu. Tutaj spali żołnierze. Ciekawostką jest taka, że przed chwilą spotkaliśmy tutaj ekipę sprzątającą i chyba ktoś sobie zapalił papierosa i teraz <laughs> tutaj strasznie daje tymi papierosami.
Robisz fotę, Paweł?
Ale szukam jakichś pozostałości po pryczach na ścianach, ale nie widzę, więc nie wiem, czy jednak się mylę. I chciałbym właśnie pozdrowić tutaj Tomka z Tu Nie Wchodź oraz Przemka, który razem z nim chodzi po tych rewirach. I może Tomek mi napiszesz w porozumieniu z Przemkiem, czy rzeczywiście tutaj były miejsca noclegowe. Ciekawostką tych miejsc jest zawsze to, że można znaleźć stare napisy na ścianach i to nie mówię niemieckie, ale z lat, kiedy te bunkry były eksplorowane. Tu mamy chociażby 92, tu mamy 6, 2006. Gdybyśmy się tak przyjrzeli po wszystkich ścianach, oprócz niecenzuralnych napisów, również byśmy dostrzegli właśnie bardzo stare daty ludzi, którzy to zwiedzali. A 7 czy 9, kończąc wywód o tym miejscu, on nie został jakby wybudowany do końca, ponieważ no, nie mamy tej klatki schodowej. Też jakbyś fragmentów brakowało, aczkolwiek możliwe, że tutaj kuto i szukano czegoś. Tak właśnie wygląda.
Aha, a tutaj po tych prętach można się wspiąć.
Nie jesteś w stanie.
Czy po prętach był...
Znaczy Marcin Balot bez problemu, ale...
Słuchajcie, nie po to tu przyjechaliśmy, żeby tylko ładnym jakimś wejściem sobie wejść, ale również po to, żeby spróbować tego typu hardkorów. Ojejku. Nie wiem, ile widzicie. <laughs> No ale idziemy.
<laughs> Nie. Idziecie czy nie? Dobra. <laughs> No więc to odwodnienie, którym idziemy. Ojejku. Słuchajcie, zrobię tak. Powinniście coś widzieć. Przynajmniej więcej ode mnie, bo ja widzę tylko swoje stopy. To a teraz wy sufit. Wracam. Słuchajcie, bo nie, to nie na moje kolana. A atrakcję jeszcze dzisiaj mamy troszkę. Okej. Czekajcie. O, fuck. Wow. To jest tak zwane odwodnienie, ale troszkę mniejsze niż wchodziliśmy my. Żeby wam unaocznić, jak to wygląda, to popatrzcie na ekipę, jak wychodzi. Światełko w tunelu.
Jak dobrze.
<laughs> Jesteś, Artur, też?